Cześć, tu Collegiasta, witam was serdecznie w kolejnym odcinku moich zmagań z Minecraftem na modach, na edytowanej przeze mnie paczce X I, e, X-Pack znaczy. Jak widzicie, trochę już tutaj się zmieniło. Po, zrobiłem sobie e, z, e, au, nie automatyczną, ręczną farmę drzewa dżunglowego, który mi się przyda. No, zaraz wam pokażę, do czego mi się przydaje. Zrobiłem też e, portal do Netheru i portal do Twilight Forest. Nether. Nether mi się przydał, przyda i przydaje w tym momencie do e, zdobywania e, kwarc, kwarcu i glowstone'a. A Twilight Forest będę używał do poszukiwania kopców z surowcami. Jeden już takowy znalazłem. Ale poczekajcie, zrobię malutkie cięcie, ponieważ ktoś... Dobra, więc teraz wam pokażę jeszcze piwnicę. W piwnicy też się zmieniło trochę. Dalej jest ten piec, ale tutaj już obudowałem całe ściany przepalonym stone'em, no oprócz połowy sufitu. Tutaj mam dwa Coke Oveny. E, są one z modu Railcraft, który dodaje nam dużo różnych ciekawych rzeczy. Mianowicie ten Coke Oven e, przerabia węgiel na e, koks, który jest cztery razy bardziej kaloryczny, że tak powiem. I do tego daje nam Creosote Oil, którym możemy przepalać w liquid... Dobra, później wam powiem w czym. W Liquid Fuel Firebox, to się tak chyba nazywa. Tak, jak widzicie, trochę już tego nazbierałem. Oraz postawiłem y, Dimension Anchor, który ładuje nam chunki. Hmm, zwiesiło się, gówno przeklęte. O Jezus. What the fuck? Dobra, widzieliście tego crasha, więc jeżeli ktoś wie, co to mogło być, to bym prosił o informację. Nie będę otwierał <laughs> Dimension Anchor, tylko wam wytłumaczę. Jest to e, blok, który ładuje nam chunki. Ładuje nam je e, tak, jak sobie wybierzemy. Dobra, jedziemy dalej. E, tutaj jest wystawiony Rolling Machine, a obok e, dwa Clockwork e, Engine, chyba tak to się nazywa. Zaraz wam powiem. Engine. E, Clockwork. Zegar, e, gear koprowy i jakiś woodplank. Proste. Obok mamy e, Pulverizer, e, induction, induction Smelter A tutaj jest Magma Crucible i Liquid Transposer. Na dole mam zrobioną piwnicę, drugi poziom piwnicy. Będzie tutaj zrobiona nasza przepalarnia i główny pokój do modu Applied Energistics. Zrobiłem też e, przeniesienie w pewne miejsce. E, będzie to pokój do tworzenia energii. Tutaj będą... E, no, czym będziemy tu zasilać, to jeszcze wam nie powiem do końca. O, dead point, którego muszę wyłączyć. E, czym będziemy zasilać, to jeszcze nie wiem, bo nie, nie wymyśliłem jeszcze nic ciekawego. Dobra, jak widzicie, tutaj za dużo też nie mam. Dużo mam apatytu. Jabłka muszę wziąć. Bym zapomniał. Dobra, czym się dzisiaj zajmiemy? Zajmiemy się podstawami Applied Energistics, czyli sobie zablokuję ten mod. E, nie. Tak, o właśnie tak. Na początek będziemy potrzebowali controller, drive, e, access terminal i chyba to wszystko. Zajmiemy się najpierw kontrolerem. Potrzebujemy Fluid Crystal, czego potrzebujemy dosyć dużo, więc narobimy tego na zapas. Wezmę cały redstone, emeraldy, stąd coś jeszcze. Tu chyba nie. Moment, gdzie ja mam te, ten kwarc? Chyba na dole. Bo byłem też nakopać w... O, nie, dobra, jest kwarc. I tutaj też. Eee, Minium Stone. Cancel. Fluid Crystal. A, nie mogę tutaj zrobić. Dobra. Nie no, będziemy tutaj craftować, bo tutaj mam większość surowców. cztery, pięć, dwanaście zrobię, bo nie wiem, ile będę potrzebował. Dobra. dwanaście. Yy, Advanced Processor. Silicon. Dobra, wiecie co? Czuję tutaj, że będzie dużo przepalania. Tak, będzie bardzo dużo przepalania. Yy, więc ja przygotuję te wszystkie E, procesory, mm, te fluid krystale i upewnię się, czy na pewno to wszystko, co będziemy potrzebować. I zaraz do Was wracam. A więc... Dobra, raz, dwa zrobiłem to, co potrzebujemy i teraz kontroler, dalej drive, czego mi brakuje do diabła znowu. No mam base, a one się przepalały jeszcze. Dobra, basiki. Robię, dobra, craftingów wam nie będę pokazywał, albo dobra, macie. Basic Processor Assembler. Normalny. Silicon też macie. Nether Quartz Dust. Dobra, drive. Jeden. E, Access Terminal, do którego potrzebujemy kable. E, zrobię dwa komplety. E, conversion. Kurde. Nie wiem, co jest. Conversion. Kurwacki. Czego mi tutaj brakuje? Dwa, dwa, dwa. A nie, to z tym nie działa. Dobra, udało mi się je złożyć. Mamy Conversion Matrix. Eee, Access Terminal. Dobra. Jeden Access Terminal i jeden e, interface. O Jezus, to czego mi zabrakło tym razem? Dobra, mamy. Nie że... Ja pierdolę. Kurwa jasna. Trudno, będę miał jeden ponad stan. Okej. Pokażę wam, jak to wygląda tylko. I kontroler. W kontrolerze powinienem mieć energię, ale niestety nie mam. I mam pokazane, co jest przyłączone. Access Terminal i Drive. W Drive wkładamy storage, który będę musiał sobie zrobić, ale żeby go zrobić, będę musiał iść po glowstone, bo dalej go zrobić to to jest proste.
Akt... Kurwa. Access Terminal pokazuje nam wszystkie surowce, jakie mamy. Czyli jest to dosyć pomocne. Zrobię jeszcze malutkie cięcie, ponieważ chcę zrobić w tym odcinku jeszcze. Witam Was w moim Twilight Forest. Jak widzicie, portal mi się stworzył zaraz przy kopcu z labiryntem. Nie jestem z tego zadowolony. Chociaż może kiedyś pójdziemy go eksplorować. Ale tam dalej zwiedzałem Twilight i znalazłem mm, e, kopiec z surowcami. E, jak widzicie, nawet daleko on nie jest. Muszę uważać, bo tutaj jest dużo tych śmiesznych, dziwnych e, tych, no jak one się nazywają? E, bu, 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 te, te, e, kratery. Dobra, jestem aktualnie nad kopcem. Nie tak zbytnio na środku jego, ale zawsze coś. Dobra. Jak widzicie, tutaj mam Wireless Mining Turtle, którego ustawię i zrobię mu, który będzie za mnie kopał po prostu. Eee, tylko gdzie moje goldowe skrzynki? Fuck, zostawiłem je tam. Dobra, jestem w tym samym miejscu. Jak widzicie, chesty mam postawione już. I postawiłem Dimension Anchor. Eee, postawiłem go na środku chunka, ponieważ e, żeby mi nie skraszował się czasem. Dobra, wchodzimy w niego. I pierwsze co, to muszę pobrać program. Pastebin get i tutaj wpisujemy program, który jest. Ja korzystam z programu, który udostępnił, który pokazał kiedyś SafeMod na jednym ze swoich poradników. On ma taką, taki kod trzy M K E U S B i po spacji nazywamy go Quarry. OK, connecting to Pastebin downloaded. Pobrało. Teraz ustawiamy mu te, których nie chcemy, żeby on brał. Te cztery. E, tutaj dajemy charcoal, ale jeszcze go załaduję. Refuel. Aha, sorry. Musi być na początku. Refuel. A jakbym dał sześćdziesiąt jeden? Tak, załaduję od razu całość. Wstawiam tutaj cyk i potrzebujemy jeszcze jedną skrzynkę dla niego do środka.
Więc zrobimy to. Skrzynkę mam akurat minium stone, więc to nie będzie problem zrobić. Pobrało, yy, znaczy mam, jest chest. Tyk. Ok. Mm, przyzwyczajenie, że z tego chcę wyjść. E. W skrzynce obok mam postawiony węgiel. Mam nadzieję, że na chociaż trochę tyle starczy. Ok, więc wpisujemy quarry. Poziom osiemdziesiąt jeden, a weźmiemy mu na dziewięć. dziewięć i osiemdziesiąt jeden. Pierwsza współrzędna to jest ta współrzędna, ile w każdą stronę ma kopać. A osiemdziesiąt jeden to jest e, wysokość aktualna turtla. Ok, wciskamy Enter i ładuję. E, turtle kopie od samego dołu, więc najpierw schodzi na dół, a później dopiero zaczyna kopać. Więc e, to będzie na tyle w tym odcinku. Się z wami dzisiaj żegnam z Twilight Forest i do zobaczenia w kolejnym odcinku, w którym zajmiemy się już, mam nadzieję, tworzeniem energii dla naszego systemu z Applied Energistics. Więc do zobaczenia w następnym odcinku.